Jestem PrzeborAnd to drugi odcinek drugiego sezonu WIeczór z Minecraft, tak, kolejny sezon. Tak jak powiedziałem, dobra. Więc jak powiedzieliśmy w tamtym odcinku, zrobiłem tą świnkę. Nie tylko, pójdziemy do tej kopalni, nie jaskinia. Tylko zanim to zrobimy, powiem wam, co teraz ja zrobię. Zrobię sobie ten miecz. Matko, taki matko. Dobra. Poza tym rozumiem matko. Dobra. Jedno z największych pytań zadawanych przez ludzkość. Jak tam skoczymy? Pi! Pi! Ja tam chyba coś... Dobra. Po pierwsze... Nie! Żelazo. No. Dobra, uwaga. Dobra. A, kurde. Aha. Jak w tamtym odcinku mówiłem, to chyba będzie najlepsza seria moja na ogólnie z wieczoru. O matko, Boże. Dobra. Ajej. Szczerze, w tym momencie tracimy tylko czas. Dobra, dobra. Zatkajmy to no, matka! Zatkajmy to. I spada! Dobra, idziemy do kopalni. I teraz z większym spokojem. Czekajcie, żeby sobie jeszcze pochodnie wykorzystam te ostatnie kilka. Dobra, dobrze. 21 rudy, dobra. Szczerze? O właśnie, trochę się boję, wam przyznam.
Okej, na moment. Pierwszy raz w jaskini spotykam pająki. Które chyba widać na mój widok się nie cieszą. O, pajączki, za chwilę was zajdę, poczekajcie chwilę. Poczekajcie. Wiecie co? Ja bym tutaj na dół nie szedł, ale na razie bym gdzieś tutaj sobie zrobił bazę, to znaczy gdzieś tutaj sobie norkę wykopał i zrobił na razie chwilową bazę. Trochę, no w tym odcinku niestety przykro mi. W tym odcinku nie pójdziemy tam w głąb, ale za to pokopiemy, musimy trochę kobla pokopać, bo jak wiecie, kobel jest strasznie przydatny. Naprawdę. I przydałoby się kilka... I potrzebujemy trochę kobla, dobra. Ale tak, tak ogólnie na razie to jest drugi sezon się nawet... No, dobra. No i niedługo będę może sobie popierał Optifine i będziemy mogli z daleka widzieć. A i niedługo Ozzy nakręcimy ja, Kacper, Ozzy i King Dawidek. King Dawidek i ten, i Przebor, <laughs> przepraszam, zapomniałem swojego. Niko versus ten, jak to się nazywa? Ozzy i ten, i Kac. Podejrzewam, że, szczerze podejrzewam, że to my wygramy, tylko tak podejrzewam, nie mówię, o, już wygramy, tylko tak myślę. Znaczy oni nawet też tak nie myślą. No i jak to oglądają, to pozdrawiam. Kurde, szczerze, mało jedzonka jest. Kurde, jak to się przepali tak w ogóle, to trzeba będzie sobie... W ogóle trzeba będzie zrobić farmę, tylko teraz mi się po nasionka nie chce iść. Jakby co ja? O, czekajcie. Tylko to zrobię na chwilę tak szybko. Czekajcie. A, spoko. Kurde, herbata się skończyła. Tam jak woda. W większości, dobra. Zamierzam sobie w tym momencie zrobić, już wam to mówię. Żelazny kilof. Może jeszcze siekierkę. Zrobię sobie jeszcze.
Miecz żelazny będzie the best. Jak mi starczy żelaza, to sobie może zrobimy zbroję, przynajmniej tyle. Nie będziemy obrywali. Dobra, co tu mogę porobić? Wiecie co, może nawet tak, nie wiem, może prawdopodobnie na razie zamieszkamy. Kopiemy koble, może, nie wiem, na jakiś węgiel trafimy. Nie wiem, może na jakąś świnkę. Tutaj może będzie stała w jakimś, nie wiem czym. To można spróbować, warto, przy okazji koble pozbierajmy. No wiem, będzie nudno, ale... Przyznam, że tam nie jestem gotowy do końca by iść, bo jeszcze, bo to znaczy nie jestem dobrze ubezpieczony. Chodzi mi w tym sensie, że po prostu nie mam dobrej zbroi. Czekajcie. Już kończę prawie. Dobra, okej. Okay. Wiem. Dobra, przyznam. O nie. Przyznam, że w większości jesteśmy zabezpieczeni. Jak nie starczy na ten. Buty trzeba będzie z żelaza, kurde, wydobyć. Żeby mi tutaj nic nie wyskoczyło. Dobra, ja się przyśpię. Nie w tym sensie, że się przyśpię. Chyba sobie zaraz spodnie zrobię. A i informuję, że prawdopodobnie niedługo się może pojawić SimCity. I nie ściągam, jeżeli na pewno będą komentarze ściągać od Ozzy'ego. Na przykład. Nie, nie ściągam, bo przed tym, zanim on zaczął nagrywać SimCity, to już było zapowiedziane, że może na moim kanale się to, że się SimCity, że się, <laughs> mogę wymówić, że się SimCity pojawił. Czyli nic tutaj nie mówimy na przekór, dobra. O, jedno żelazo zostało. Ciekawe, teraz zobaczymy coś bardziej. Chyba widzę, że chyba to się nawet... Kurde, tam szczerze widzę. Dobra, na chwilę wyjdziemy tylko, ale to tylko na chwilę. Kurde, może jakieś łapki w ogóle bedły. Bedly, no. <gasps> Świnko, spada, chodź tu. O, matko. Musimy sobie schody zrobić. Świnko, coś, coś, coś.
I ten odcinek dostanie nazwę Kimbaza. Jeżeli dednę, to odcinek wracamy do tradycji serii, czyli dednąć. No to raczej będzie nawet tradycja. Ale w tamtym sezonie dedłem 3 razy, aha, czyli dobra, 2 razy dednę przez Creepera i jeden raz spadnę. Okej. Nie, będzie tradycja. Jest świnka, jest świnka, jest świnka, jest świnka. Jeszcze pozbieram tego węgla jeszcze. Żebym go wcześniej nie zabrałem, jak wchodziłem, teraz pewnie się zastanawiacie. Nie, no bo chciałem tam na dół zejść. Tylko jakoś ten węgiel, <laughs> nawet szczerze powiem wam, go nie zauważyłem. Dobra. Już czwarty level mamy. Kurde, gdybym miał diaksy teraz, to bym sobie z przyjemnością zrobił. Przy okazji sobie zrobimy na powierzchni. Też, mleczko. Nie, nie spadaj! Tak! Haha! Ach. Kiedy zabijemy jakieś zwierzę, to w ogóle nie może spaść. Zakaz spadania i zakaz niezłapania mięsa. No nie. Jestem sweet? Jest. Jesteś przebor sweet? Jesteś. Czyli tutaj trzeba zrobić 90, czy tam nie wiem. O, tak? Trzeba będzie, o. Może nie 90, tylko fail. Dobra, to tam raczej chyba długo nie... O, bo tak po prostu. A może tak... Matko, takie trochę... Sorkę, przepraszam was za te lagi. O, tu. Tu się wyjdzie, może coś weszło do jaskini. Czy nie wiem, jest przy jaskini. Nie. Kurde, ja jestem bardziej głodny. O! Dżungla? Czy my przypadkiem w tamtym odcinku... Wiecie co? Może się niedługo tam wybierzemy. Ale to dopiero po tym, jak wyjdziemy stąd. Dobra. O, fuck. O, fuck. O, fuck. Idziemy na dół. O, dobra. Dobra, postawiliśmy sobie... A co z tymi pęczkami? Spłynęły? Czy co? A! Matko! A! Boże! A, nie. Zostaw mnie.
Dobra, <laughs> mamy zapas, teraz tego zrobimy zapas, pokażę tylko sobie jednego berftyszta zjem. Cieszę się, że dwa szczerze były, powiem wam. Naprawdę się z tego cieszę. Szkoda, że nie było trzech. Teraz nie mogę tak na speedzie biegać, dobra. Więc na razie na sam Kimbaza. Przecież przyznam wam, że mi też będę musiał wychodzić nie tylko w poszukiwaniu i tego, ale też kurde w poszukiwaniu. Mamy jeszcze jeden kilo. Dobra. Czekajcie, teraz muszę te kurde te żelazo zebrać. Kurde, czekajcie, muszę ładnie sobie udekorować. Kurde, jeszcze F8 kliknąłem. Fail. Fail, fail, na całej... O, co to? Fail na całej linii, powiem. Szczerze, fail. Właśnie, na całej linii, tak. Czyli to znaczy, że to jest fail. Proszę. Aaaa. Kurde, no jeszcze kurde, muszę dwa żelaza. No, szczerze, jest świetnie. Po prostu. Jeszcze muszę dwa żelaza, dobra. Teraz będę wszystko piekł. Teraz muszę jeszcze dwa żelaza. LOL. A, do tego nie co. Te minerały to raczej sobie zostawię. Tak samo jak skórzane, chociaż... Na razie mogę poparadować w skórzanym, no. Na razie tylko. Na razie mogę tak poparadować. Po całej kimbazie mogę tak, no. Dobra. Niech się to rozgrzeje, czy nie wiem co. Czekajcie, no dobra. No to będzie chyba, podejrzewam, najnudniejszy w ogóle odcinek. To będzie najnudniejszy, o to mi chodzi. No ale teraz w tym momencie raczej chyba wybrzydzać nie będę. A, i słuchajcie. Pomyślałem i w wakacje pojawi się 6 live'ów. Dwa pojawią się pod koniec czerwca. Prawdopodobnie. Coś się tam z Hangoutem stało. Bo na razie jeszcze nie chcę na Twitchu. Dwa będą w lipcu i dwa pozostałe w sierpniu. Dobra. O, i teraz tego kilofa wykończymy. O, patrzcie. Wiecie, co bym to wyjął? Zobaczcie, tylko będziemy się teraz nowego. Dobra, kilka możemy rzeczy odstawić, typu, nie wiem, o. Dobra. Dobra.
Gdyby tyle diaksów leżących znaleźć właśnie. Tak, i vlog. Pojawił się prawdopodobnie ogólnie, gdzie ogólnie z każdego ogólnie pojawi się tak z każdego wjazdu, nie wiem, teraz jeden, już dwa, może 8, 6 prawdopodobnie, bo będę miał albo 3, albo 4 wyjazdy. Jeszcze nic nie wiadomo, prawdopodobnie będę miał 3 lub 4 wyjazdy. I będę pokazywał zdjęcia ogólnie, tak, będę pokazywał zdjęcia. Może niektórych, dobra. Teraz mam dylemat, czy to w ogóle, czy jest, będę mógł, aha, czyli mam 10, 9 FPS, gdzie, chyba tutaj mam, czekaj, o, dobra. Dobra. Wiecie co, kurde, no, jest żelazo, ale te pajączki. Zobacz. Oh fuck. Oh fuck yeah. O, dobra, niech się pozabijają, niech się pozabijają. Oh fuck. Oh fuck, oh fuck. <laughs> Chyba widać, że szkielet ma przewagę, kurde. Nie, kurde, bym szczerze... Oh man, chociaż przyznam wam... Trzeba będzie wziąć kobla. Nie, mój kobel, dobra. A! Wiecie co, dobra. Przepraszam was, ale... Nie chce mi się tu, kurde, nie wiem, z pół godziny... What? A może to i nawet dobrze się w to włączyłem? Przepraszam was za to, w nagrodę to wam, ale... Prawdopodobnie, nie wiem, przez pół godziny teraz dopiero bym się kapnął, ale szczerze, tam gdzieś widziałem takiego kobla, no to dobra. Może powstanie tu ekspiarka. Pokażę wam niedługo podobny... Fuck! Podobny świat. Ja też mam ekspiarkę i też znalazłem spawnery, tylko że były dwa. Jeden zniszczyłem, to był z zombiaków i mi się co chwilę tam zombiaków spamił, dobra, ale... Świetnie jestem, szczerze, nawet z siebie dumny. No, naprawdę was przepraszam, że czytywałem, ale... Weźcie no, ludzie, no nie chciałoby mi się tyle kombinować, bo tutaj na pewno bym musiał jakoś kombinować, żeby bylebym nie dostał.
1, 2, kurde, jeszcze jedno żelazo! No, gdybym miał kody włączone, to bym sobie żelazo jedno zrobił, albo i tak, albo i... No dobra. Szczerze, znajdę tylko jedno żelazo i kończymy to. Przepraszam, że bez tego, że bez... Gramy bez... Nie no dobra, to szczerze w innym odcinku poszukam. Kurde, no zobaczcie. LOL! <gasps> Nie! Fail! Matko, po co ja skakałem? Jestem głupszy. Ale lazuryt tam jest, przyznam. Jak będę już taki fajny pro, to może tam się wybierzemy. Nie, może też trochę, dobra. Dobra, możemy już włączyć. Przepraszam za to, ale dobra. Szczerze myślę, że to by było na tyle z mojej strony. Myślę, że nawet wam się podobało. A więc ja jestem Przebor. Myślę, nie, jeszcze raz się powtórzę, myślę, że wam się podobało. A więc